Która jest ze zwrotu, to już widzę. Kurde, obrzydliwe to jest, wiecie. <laughs> No dramat. Wyglądam jak jakaś lampucera. Zostałam bez sukienki. Nie no, słuchajcie, masakra, nie. Nie wiem, już tak myślę, że może ja nie mam twarzy do takich sukienek, czy figury. Nie, nie wiem, po prostu dałabym radę w niej iść nawet. Nie jak baleron opięta, ale dałabym radę. Słuchajcie, nie uwierzycie, co się stało. szesnasta, obiadek i dzisiaj, słuchajcie, postanowiłam zrobić leczo. Jest straszny mróz na dworze, okropny mróz, tragiczny po prostu. A to jest takie jedzenie dające ciepło. O, tak wam powiem, jest tu ostra papryka, więc tak delikatnie pikantne. No, tak, tak mi się bardzo chciało leczo. Mówię, dzisiaj leczo. <laughs> Garnek jak mi jeździ, zobaczcie, bo jest wybrzuszony. Boże, nienawidzę tej pory roku, bo po prostu nie ma jak nagrywać. Słuchajcie, musiałam całego softboxa rozłożyć w ogóle po to, żeby wam tylko sekundę nagrać. <laughs> Rzecz jedną. Czekam ciągle na ringa, już jest podobno w Anglii, ale jest tak od czterech dni i nie ma żadnej większej aktualizacji. Dalsze światło jest pewnie źle ustawione. Robię co mogę. Słuchajcie, e, leczo, zjedliśmy leczo, jest ogromny mróz na dworze, leży jeszcze śnieg, bo spadł u nas śnieg w ogóle. E, I aktualizacja, jeśli chodzi o moją sukienkę, słuchajcie, na Christmas Party. Jak widzieliście w ostatnim filmie, no nie udało się nic kupić. Miałam wrócić po tą sukienkę e, do New Looka, nie wróciłam, nie pojechaliśmy po nią następnego dnia. Zamiast tego zamówiłam na internecie znowu tą z, yy, z Chin, z Chin już zrobiłam zwrot, jutro musimy zawieźć, yy, wrzucić tylko do paczkomatu. I tym razem boohoo, słuchajcie, zamówiłam trzy sukienki z boohoo i jedna musi być dobra, bo jak nie, ja się po prostu załamię. Słuchajcie, mam dwa tygodnie do Christmas Party, a ja nie mam nic, <laughs> nie mam nic. Dobra, otwórzmy. Czy dam radę tak? Nie, tak się chyba brzydko rozerwie. Czekajcie, bo będę zwracała. Jedną tylko zostawię. Tutaj rozepnę, będzie mi najłatwiej. Bardzo duże nadzieje pokładam w tej paczce, naprawdę. Bardzo duże. I w ogóle koncepcja się zmieniła, sukienki będą długie i jedna krótsza. I już na pierwszy rzut idzie ta jedna krótsza, cekinowa. Słuchajcie, zamówiłam jedną krótszą cekinową, która jest ze zwrotu, to już widzę. Możemy to stwierdzić chociażby po opakowaniu, ale też i po innych rzeczach. Pracowałam w takiej firmie, więc wiem, jak poznać, czy jest Coś ze zwrotu czy nie. Natomiast metki są. Aha, teraz się w ogóle wszystkie firmy wycwaniły, już nie ma wypożyczania ubrań. Bardzo dobrze. Widzicie? Zawieszają takie, tutaj jest akurat tak napisane, nie wiem, chyba nic tam nie wyostrzy. Żeby tego nie ściągać, to jest taka bomba i faktycznie to ściągniecie, to już tego nie przypniecie, bo takie meteczki to wiecie, możecie sobie spokojnie przypiąć bez żadnego problemu, czy pistolet nawet kupić, ale ona jest ciężka. Dobra, słuchajcie, to jest czarny cekinek, ale ładny, ładny to jest. E, sukienka e, wrap, czyli jak widzicie, tak jak szlafrok. Po prostu trzeba ją sobie tutaj zamajtać i sznurkiem zawiązać. Nie sądzę, żeby to dobrze wyglądało. Na modelce wyglądało dobrze. Zobaczymy. Ona była najdroższa, ona kosztowała trzy dychy. A te są chyba z jakiejś promocji, też ze zwrotów kolejna. <laughs> No ciekawe. Ale to podejrzewam, że może dziewczyny kupują. Mam nadzieję, że może dziewczyny kupują. I właśnie ta już bomby nie ma, czyli ta już mogła być noszona. Kurde, obrzydliwe to jest, wiecie. To jest długa. Ten kolor to nie jest koniecznie kolor, który ja y, chciałam na Christmas Party, ale w tym kroju był tylko ten kolor dostępny w moim rozmiarze. I ona jest taka prosta, prosta, prosta i jest bardzo długa. No i ma rozpierdak z tyłu. Ja ją zaraz założę je na siebie, bo tak to nic nie będziecie widzieć. Tutaj ma taki lejący dekolt. Wydaje mi się, że jest bardzo duża. Chociaż może nie. Zobaczymy. Zaraz ubiorę sobie moją bieliznę wyszczuplającą, którą zamierzam ubrać i tak pod te sukienki. I kolejna ze zwrotu. Kurde, ale mi się trafiło. Strach to ubierać, teraz przymierzać. No ale muszę przymierzyć. Ta też nie ma bomby, czyli tylko te droższe takie rzeczy mają bombę. W sensie mówię, wiecie, o tym plasticzku e, zabezpieczającym, którego nie możecie zdjąć, bo potem nie zwrócicie. No ta, nie, ta też niczym nie pachnie. I trzecia to jest czerwona. Z takim kwadratowym dekoltem. Ta może być fajna. Znowu długa. I... I co? Aha, i po prostu długa. Ona nie miała mieć rozpierdaka. O nie, ona nie ma żadnego rozpierdaka. To się w niej nie będzie dało chodzić. Znowu. To jest dziesiątka, a to dziesiątka? Zobaczcie, jaka metka wymemłana. No przecież to widać, że to jest ze zwrotu, nawet nie wiedząc, jak wyglądają y, oznaczenia zwrotów. Y, dobra, wskakuję, nie przedłużam. Zobaczymy. Jadę po kolei, tak jak wam pokazałam. Najpierw ta najdroższa cekinowa, która myślę, że odpada. <laughs> Tak jak myślałam, ta najdroższa. Wygląda tak. Super pomysł jest taki, że ona tu ma y, zatrzaski takie, no tego pewnie nie zobaczycie. Natomiast one są źle w ogóle, w złym miejscu są, jak widzicie, co się robi takie coś i tam widać już wszystko. Y, natomiast najlepszy to jest w ogóle dekolt, bo dekolt jest, no, no widzicie pokąd? Potąd. I tego się nie da w żaden sposób w ogóle e, jakoś inaczej związać. Nie, bo to się będzie rozłaziło.
<laughs> No nie, nie, nie. Zdecydowanie nie. Nie mój krój w ogóle, nie moja bajka. Tutaj nawet jakbym to rozpięła, to nie mogę tego rozpiąć tak naprawdę, bo tutaj wtedy jest widać. No tak wam pokażę może. Taki plastik, widzicie? To kółeczko. No i to jest właśnie taki nap, który sobie tutaj zapinacie i żeby się to nie rozpierdaczało, ale ten nap jest, zobaczcie, no za, za, za blisko, za daleko naszyty, albo ona jest za mała na mnie. <laughs> trzydzieści procent szans na sukienkę mniej. Wchodzimy w drugą. Największe nadzieje pokładam w czerwonej, więc czerwona pójdzie na koniec. Teraz y, wskakujemy w tą. W ta taki kolor ma. No, niebiesko-zielonawy. Ja nie, nie znam tego koloru. Nie, nie umiem go określić. Zobaczymy. <laughs> No dramat. Dramat. Znowu jestem bez sukienki, słuchajcie, zostanę bez sukienki. W ogóle one są... To jest dziesiątka, to jakby była na mnie za mała. Zobaczcie, jak się wszystko, dosłownie wszystko odznacza. Patrzcie na to, ja mam y, tą bieliznę wyszczupującą na swoje majtki jeszcze ubrane, takie bokserki, one mi się to akurat podwinęły. I to jest widać. Yy, długość jest fajna. Długość jest bardzo fajna. Nie wiem jak wam, no nie będę wam pokazywać. <laughs> Długość jest po prostu do samej ziemi na mnie. Także jak jeszcze buty, no to y, byłoby ok. Mi się wydaje, że ona jest trochę za mała na mnie, serio. Ach, albo ona jest taka baleronowata, nie wiem. Tak mi się wydaje. Tu dekolt nawet też fajny. Tutaj trochę takie bardzo wycięcie jest, więc znowu problem ze stanikiem. Czy bym znalazła taki wycięty, czy mam. No ten rozpierdak jest taki dość spory, ale spoko. No nie wiem. Znaczy nie, nie wiem. Nie, na pewno nie. Akurat to zobaczcie, ciąża. No. Yy. sześćdziesiąt procent mniej. Ale znowu będzie wszystko po nią widać, jakbym musiała iść nago pod taką sukienką, bez majtek. No nie wiem jak inaczej. <laughs> Dobra, próbuję tamtą. Boże, trzymajcie kciuki. Ostatnia. No ona ma taki głęboki, tutaj głęboko wycięto w kwadrat ten, ten dekolt, więc tutaj znowu inny, niższy biustonosz. Wyobraźmy sobie, że tego nie widać, bo nie jestem w stanie tego teraz schować. Trochę te ramionczka ma takie, te rękawki ma takie dziwne, że czuję, jakby mi miały spadać. Ale słuchajcie, generalnie, no nie, no ona też jest tak obcisła, że no, że tu żadna biżu-, biżuteria, żadna bielizna się do tego nie daje. No i ona ma właśnie, nie ma rozpierdaka, więc tutaj, przepraszam, wyszłam z kadru, ale w niej się już tak za bardzo nie da y, szybko iść. W zasadzie to w ogóle się nie da <laughs> iść. Ani szybko i wolno. No ale dobra, zawsze sobie mogę tak, wiecie, podwinąć, żeby podejść szybciej. W ogóle ja sobie ją mogę nawet podwinąć i wiecie, i jakoś tak tutaj troszkę pomarszczyć i wtedy będzie krótsza.
Tak generalnie mam ją do kostek. Kurde, żebyście całą nie zobaczyli, no nie jestem w stanie teraz tak, bo lampa tam stoi. Eee, ale ja chyba jej i tak nie zostawię. Plecy ma takie dość sporo odkryte. Nie wiem. Nie, najbardziej się czułam w tamtej w New Looku. W tej takiej, wiecie, tak, taka zwykła na ramionczkach, troszkę błyszcząca delikatnie, której nie było rozmiaru i wbijałam się w szóstkę i dwunastka była za duża, a potem była już tylko szóstka. Innych rozmiarów nie ma nawet na stronie. Tym sposobem wyglądam jak jakaś lampucera. To po pierwsze, a po drugie zostałam bez sukienki. Nie, no słuchajcie, masakra, nie. Nie wiem, już tak myślę, że może ja nie mam twarzy do takich sukienek, czy figury, czy nie wiem co. Żadnej się sobie nie podobam. No i co? No i nic, i nie mam dalej sukienki. To wszystko zwrócę. Dobrze, że to dzisiaj przymierzyłam. Jutro y, jadę zrobić, y, jedziemy, pojedziemy y, wrzucić do paczkomatu y, tą sukienkę z Chin, której też zrobię zwrot. No to przy okazji wrzucimy też i to już od razu teraz siądę i zwrócę. Nie. Widziałam, słuchajcie, taką jedną ładną na internecie, taką naprawdę ładna, taka tutaj na jedno ramię niby lejąca, taka też długa i ten, no ale za pięćdziesiąt pięć funtów. Hmm. Słuchajcie, nie wiem, czy tak na raz, jakby mi się spodobała, to ja nie wiem, czy to nie jest za drogo, żeby, y, tak, jest jakie to jest ciężkie, żeby raz zapłacić y, pięćdziesiąt pięć funtów w sensie i pójść w niej y, gdzieś raz. Bo to taka naprawdę już taka bardziej, mm, wiecie, weselna. No, a tu wiecie, ta czerwona czy ta niebieska, myślałam, że zamówię sobie, to ja jeszcze gdzieś w niej pójdę, no to no, no, no nie pójdę nawet na Christmas party. Także tutaj z powrotem i dziękujemy. Ja mam w Boohoo Next Day Delivery za darmo przez rok, bo tam mam wykupioną taką subskrypcję. Nie wiem, może jeszcze zaraz usiądę i coś popatrzę, ale już wczoraj, słuchajcie, siedziałam, wszystkie sukienki długie przejrzałam, może krótką, może, może taką midaxi właśnie, wiecie, że do, do połowy gdzieś tam uda czy coś. Nie, nie wiem, po prostu nie wiem, nie wiem. Odezwę się do Was prawdopodobnie już jutro. Nie wiem, nie wiem. I będziemy wszyscy razem z Wami działać w sprawie sukienki, bo już naprawdę nie ma żartów. Został jeden weekend, znaczy ten, co teraz się zaczyna i tylko następny i koniec. Potem już mam imprezę.
Nie wesoło. Słuchajcie, nie uwierzycie, co się stało. Siedzę i montuję dla was właśnie ten film. I, mm, no wiecie, już załamana, że nie mam tej sukienki, że jutro znowu trzeba jechać gdzieś szukać. Już mam w planach jechać do Asdy, nawet do Matalana. To jest taka chińszczyzna, ale nawet tam jestem po prostu zdesperowana, słuchajcie. I pojedziemy jutro, mm, prawdopodobnie. Ale Łukasz mówi, sprawdź jeszcze tego New Looka, czy ta, co ci się podobała, nie, nie weszła. I ja, wiecie, wkurzona mówię do Łukasza, że nie, no sprawdzałam godzinę temu. Nie będę znowu sprawdzać, bo nie weszła po prostu, a poza tym oni nie mają rozmiarów. Jest od dwunastki, chyba do osiemnastki, czy do dwudziestki nawet ta sukienka. E, czekajcie, sprawdzę. Do dwudziestu dwóch rozmiarów, także to naprawdę dużego rozmiaru, ale nie ma małych rozmiarów, więc nie ma, po prostu nie ma, nie produkują. I, i wiecie, Łukasz e, wyszedł z sypialni, poszedł do salonu i za chwilę wraca, mówi, jedna została, zamawiaj. <laughs> Słuchajcie, ta, to jest ta sukienka. Pamiętacie ją z, z poprzedniego filmu? E, jedna ósemka. Nie wiem, co się stało, wskoczyła po prostu ósemka, jak dla mnie. To jest niesamowite, jak dla mnie. No i Łukasz to zabrał. Ale mówię wam, godzinę wcześniej sprawdzałam, nie było nic. Także sprawdzajcie, jak coś. Ja godzinę wcześniej sprawdzałam, się wkurzałam, no po co mam znowu sprawdzać, skoro sprawdzałam, nie ma. A jest. Wrzucili, słuchajcie, no szok, po prostu jak dla mnie. I zamówiłam od razu, mimo że to nie jest mój rozmiar, mój rozmiar jest dziesiątką, ale wcisnęłam się w sklepie w szóstkę. Dałabym radę w niej iść nawet. Nie jak baleron opięta, ale dałabym radę. Yy, nawet nie była niewygodna jakoś super. Tutaj w biuście była trochę za bardzo ściśnięta, natomiast to jest rozmiar większy, ósemka. Więc jest szansa, to jest tylko rozmiar mniejszy od mojego, ale teoretycznie może być nawet i to mój rozmiar. Także jest szansa, że mm, da radę. Ja, słuchajcie, jeszcze nie wrzuciłam, jak teraz to nagrywam, tego poprzedniego filmu, gdzie, robiła, gdzie byliśmy na zakupach, właśnie szukaliśmy sukienki, więc nie wiem, co wy o niej sądzicie. Nie wiem, czy wam się podoba, czy nie. Mi się naprawdę ona najbardziej, powiem wam tak, najlepiej się w niej czułam. O tak wam powiem. A to jest też ważne, żebym ja się dobrze czuła. To jest chyba w ogóle najważniejsze, prawda? To, że ktoś tam mówi, że o, ślicznie wyglądasz, ale jak się źle czujesz, to, to się źle czujesz i nic to nie da, że ktoś coś mówi, wiecie, że ktoś was chwali. Także ja się w niej najlepiej czułam. Słuchajcie, normalnie jakby mi z nieba spadła. Może jest taka za zwykła trochę, może się komuś wydać na, na taką imprezę. Natomiast tak jak wam mówiłam, chyba wam mówiłam, że ja nie chcę kupować sukienki na raz, słuchajcie, ja bym chciała, żeby to była, żebym sobie ją jeszcze gdzieś kiedyś, wiecie, użyła. A kupując sobie takie balowe, no to jest sukienka na raz, nie oszukujmy się, to jest sukienka na raz, ewentualnie na przyszły rok, albo jeszcze na przyszły rok Sylwestra można ubrać. To jest taka jedno, jeden raz w roku ją ubierzecie, a to już nie, to bym ubrała sobie jeszcze. Ona z, y, taka z nitką y, brokatową, więc jest też błyszcząca. Nie mam jeszcze oczywiście butów, nie mam jeszcze torebki, więc y, tutaj y, tym mogę coś ogarnąć, wiecie, Nie wiem, jakieś sobie odjazdowe buty kupić czy coś. Zobaczymy też, jak to będzie z butami. Czy właśnie biżuterię dużą. Dużo, wiecie, biżuterii, to też inaczej będzie wyglądało. Oczywiście włosy, fryzura w tym roku planuję iść w rozpuszczonych włosach, może delikatne fale, albo w całkowicie wyprostowanych po keratynie, bo będę robiła jeszcze raz keratynę przed y, samą imprezą. Bo akurat wypadnie tak prawie dwa miesiące, odkąd robiłam, więc i tak by się przydało powtórzyć. Także z prostymi, gładkimi włosami, albo właśnie delikatne fale, ale takie delikatne dosłownie. I myślę, że to będzie wszystko fajnie wyglądało. Nie wiem, na razie czekam. Zamówiłam w ogóle Next Day Delivery, kosztuje sześć funtów, bo jak nie, to była do odbioru od poniedziałku. Od poniedziałku Łukasz ma popołudniówkę, popołudniową zmianę, więc nie będzie w stanie, wiecie, ze mną pojechać odebrać, ani nawet mi pojechać i odebrać za bardzo. No ja też nie będę w stanie. <laughs> A, a jeśli chodzi o dostawę taką standardową za trzy funty do domu, no to będzie do dwudziestego dziewiątego. To już jest zdecydowanie za późno, bo to jest przyszły tydzień, jakoś tam w weekend chyba wypada czy coś. Więc nie, nie mogę czekać na nią tydzień i znowu nie wiedzieć, czy ona będzie jednak ok, czy nie. Jeszcze chcę ją sobie, wiecie, przymierzyć w domu, w moim lustrze, nie w lustrze sklepowym, bo to też inne te lustra oni mają. Także tak, taki update zamówiłam, przyjdzie jutro. Chcę jutro jeszcze skoczyć i tak do ogromnej Asdy, mamy taką wielką piętrową Asdę. Ja bardzo lubię ubrania z George, z Asdy, wam nieraz o tym mówiłam i być może tam coś znajdę. Byłam też w Tesco, ostatnio byliśmy, widzieliście, no to tam nic. No, być może jeszcze coś w tej Aździe fajnego mi wpadnie w oko, to wtedy to zwrócę. Być może coś wpadnie mi, no i nie wiem, myślałam o tym Matalanie, ostatnio koleżanka w pracy mi wspomniała, że byli w Matalanie i coś tam w ogóle, że fajne męskie, dużo takich męskich, eleganckich, ładnych ubrań, oni głównie patrzyli na męskie. Mm, to tak pomyślałam, że może i damskie by coś było fajnego, no nie wiem. Nie wiem, zostańcie ze mną, wszystkiego się dowiemy wszyscy razem.